Witam, drodzy widzowie, w ten wietrzny wieczór już. Otóż w tradycyjnym rolnictwie, takie jak ja uprawiam, bardzo ważnym elementem jest orka, a najwyższy czas już wykonywać orkę i zabierać się za siew rzepaku ozimego. Dlatego pług Agro-Masz PO4, czyli pług obracalny, czteroskibowy, zapięty już jest do ciągnika i będziemy pomału wyruszać, robić właśnie orkę pod rzepak zimowy.
Jeśli chodzi o pług, jest to wersja z siłownikiem liniowania i kostką pamięci. Co to oznacza? Oznacza to to, że podając ciśnienie oleju tylko na jedno wyjście, pług automatycznie nam się składa, obraca i z powrotem rozkłada. I tak jedziemy sobie z prędkością od 6,5 do 7 km na godzinę. Idzie to tak jak widzicie. No i co wam jeszcze mogę mówić o przewracaniu ziemi. Jak też zdążyliście zauważyć, pług ma zabezpieczenie zrywalne, śrubowe, także trzeba też uważać, żeby za często tych śrub nie wymieniać, ale w przeciwieństwie do głębosza, którego posiadam, tutaj jest to bardzo znikomy problem. Ja już nie pamiętam, kiedy chociaż raz wymieniałem tutaj śrubę w tym pługu, może ze 2 lata temu, ale jak też widać, z prędkościami nie szaleję. Tak to mniej więcej działa ta kostka pamięci. No i póki co cieszę się, że działa. Pług też postarałem się tak ustawić do pionu i do poziomu, żeby to miało ręce i nogi. Jak widać, koła mamy całkowicie prosto. Maszyna idzie prosto. W zasadzie nie musimy ruszać kierownicą od początku aż do końca pola. Jeśli zaś chodzi o EHR, a konkretnie o regulację siłowo-pozycyjną, to mam ją ustawioną na 2,5, ale i tak staram się to wszystko trzymać manualnie tak, aby sworzeń od łącznika środkowego pływał sobie w tym otworze.
I tak w nocy udało mi się dokończyć dzieła. Zaoraliśmy 2 hektary pod rzepak. Tak to mniej więcej wygląda na dzień dzisiejszy. No i jeśli chodzi o koszty, minimum te 300 zł na hektar musimy policzyć. Razem przy 2 hektarach daje nam to 600 zł kosztów orki. No i na dzisiaj to tyle. Żegnam się z wami i do następnego odcinka.